Wtorkowe popołudnie opolskich piastonaliów upłynęło w duchu sportowej rywalizacji. W hali sportowej Uniwersytetu Opolskiego odbyły się coroczne zawody w wyciskaniu sztangi leżąc. Do uczestnictwa zaproszone było męskie grono studentów z ważną legitymacją studencką swojej uczelni.
Po to, żeby zrównać szanse zawodnikom mniej ważącym, stosujemy przelicznik wagowy, który po pomnożeniu przez najwyższy ciężar, najwyżej podniesiony ciężar, daje ogólny wynik.
Bezapelacyjnym zwycięzcą zawodów okazał się Mateusz Borkowski, podnosząc sztangę z ciężarem 150 kg. Za jego plecami plasowali się kolejno Mateusz Szar z wynikiem 115 kg i Ariel Nosal 120 kg.
No cały rok trwa przygotowania, ale to siłownia jest tylko jako dodatkowym naszym sportem, więc to nie jest w pierwszej linii jakby trenowane przez nas.
A od ilu lat już trenujecie?
Ja od 7 lat.
A koledzy?
Ja od 3.
No prawie 4. No tak naprawdę wszyscy się znamy, więc to w sumie nie o to chodzi, chodzi głównie o dobrą zabawę. Tutaj prywatny zakład. Mateusz okazał się lepszy, ale w przyszłym roku się widzimy.
Zakład zakładam, ale trzeba wiedzieć, kto jest najlepszy. To jest podstawa.
Trzeba robić formę dalej. Myślę, że Stina i siłownia AZS-u nam to umożliwi. Będzie bardzo dobrze.
I z poziomu konkurencji, bo byli tutaj w większości studenci, którzy na sportowo rywalizowali. Większość tych chłopaków trenuje tutaj na naszej siłowni.
Kolejna edycja zawodów już za rok.